Cześć, tu Julka z Dystrykt Zero. Dzisiaj pokażę Wam nową kolekcję z Marvela. Koniecznie sprawdźcie te perełki. Miles G. Morales, mroczny, tajemniczy i niebezpieczny. Miles w zupełnie nowej wersji. Morales, stylowy, szybki i pełen energii. Bohater, który nigdy się nie poddaje. Spider-Punk, rock'n'roll i supermoce? Tak, ten Spider-Man to prawdziwy buntownik. Parker, klasyczna wersja Spidey'a. Bohater, którego kochamy od lat. Pavitr Prabhakar, indyjski Spider-Man w unikalnym stylu. Nowa odsłona pajęczego uniwersum. Kapitan Ameryka, symbol siły i odwagi. Bohater, który nigdy nie opuszcza tarczy. Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Spider-Man przyszłości. Potężny, szybki i gotowy na wszystko. Tarcza Kapitana Ameryki. Legendarny symbol obrony i walki. Teraz może być Twoja. Maska Green Goblina. Złowieszcza, przerażająca i kultowa. Gotowa na szalone przygody. Która rzecz z kolekcji Marvela podoba Wam się najbardziej? Dajcie znać w komentarzach.